Baton.pl, producent i dystrybutor żywności ekologicznej.
Grupa Antrans. Coś więcej niż transport.
Syntagen Laboratories, najlepsze BPC 157, które chroni mnie przed kontuzjami. Invette Holding Group, agencja marketingu internetowego, która wspiera mnie w biznesie. Siemanko, to wrześniowe, wczesne popołudnie, cały czas ładna pogoda. Zatrzymaliśmy się na Orlenie i na którejś nagrywce jeszcze wspólnie gdzieś jechaliśmy, nie pamiętam gdzie, ale pamiętam, że z Kamilem Janikiem zatrzymaliśmy się na tej samej stacji. Pamiętam, że w komentarzach była lekka zjebka, że jak Orlen, jak kawa. Nie wiem, jaki jest problem z kawą z Orlenu, w każdym razie mi cały czas tak samo smakuje. A teraz do konkretów, gdzie lecimy, bo jesteśmy w kolejnym odcinku, gdzie mamy Sarara Team on Tour. Lecimy do Warszawy na nagrywce instagramowej. Użyłem takiego sformułowania, że nie wiem, czy to właściwie Arek Wrzosek został wywołany do tablicy przez was w komentarzach, czy właściwie ja zostałem wywołany przez Arka Wrzoska do potencjalnego pojedynku, ale między innymi również o tym będziemy rozmawiać. Chwilę później jesteśmy też umówieni z Martinem Lewandowskim. Myślę, że dość chyba głośno jest o tym, że wpuścił swoją książkę. Porozmawiamy o jego książce, porozmawiamy o naszej wspólnej współpracy, o tym, co było, kiedy już kurz po bitwie opadł, kiedy emocje opadły, o tym, jakie są plany na przyszłość. Przyszłość również będzie bardzo ważnym aspektem tego, o czym chcę porozmawiać, bo powiem wam szczerze osobiście i o tym naprawdę dużo mocniej rozwiniemy ten temat z samym Martinem, że mam dość trenowania trochę na pół gwizdka i nie mam na myśli mojego podejścia na pół gwizdka, tylko moje możliwości zdrowotne trenowania na pół gwizdka. Pokażę wam mój prosty łokieć prawej ręki. Z taką ręką niejednokrotnie muszę wychodzić do walki, więc ostatnimi czasy wychodzę kurwa z jedną ręką, z jedną nogą do walki. Mam tego absolutnie dość. Doszliśmy do pewnego momentu, do pewnego szczebla, że potrzebne jest naprawdę zdrowe ciało i dlatego robię mały kroczek w tył. Potrzebuję się ponaprawiać, pewne operacje, również z tym związana dzisiejsza wizyta u lekarza w Warszawie. No, jak widzicie, gdzieś tam biorę się za wszystko, tylko biorę się do tego wszystkiego bardzo mądrze, racjonalnie i rozsądnie, bo tak już jest nadszedł najwyższy czas, żeby również o siebie zadbać. Dobra, bo co, droga do Warszawy jest niewdzięczna, jesteśmy na tym odcinku krakowsko-warszawskim i taka jest bardzo niechlubny odcinek ten z Krakowa. Na szczęście powstają pomalutku autostrady, ale póki ich nie ma, to co? Bierzmy nogi za pas i lecimy, chodźcie.
Siema, cześć, siema.
Trzeba jeszcze kogoś dodzwonić, ty.
Ściągnąć, trzeba dodzwonić do trzy osoby.
Za mało ludzi ogarnęliśmy.
A dobrze, teraz parę osób będzie nam raz dzień uciekać teraz.
Nie no, kameraman nie jest groźny, spokojnie. No, co panowie, co robimy? Siadamy knajpka, klub, co robimy?
Gdzie najlepiej, tak żeby cicho było? W klubie chyba.
Słuchaj, jak siądziesz sobie na tutaj w kawiarni, nie masz jeszcze ruchu, 15:33. Do 16:30 nie masz ruchu.
Ewentualnie kawkę.
Ja się żegnam, bo ja do Budapesztu lecę.
Tak? Aha, bo to jest dzisiaj...
No, lecimy na Puchar Świata właśnie teraz, wiesz, także witam się i żegnam od razu, ale co?
Tak, Puchar Świata, no wiem, o co chodzi. Dobra.
Wszystkiego dobrego, trzymajcie się tam i owocnej rozmowy.
Vice versa, wzajemnie, siemanko, hej.
Możecie sobie, ale wiesz co,
Bo ja że Sebastian Kotwica tu u was do was nieraz lubi wpaść na jakieś...
ja bym robił plus tamto, czy tam...
No, a powierzchni macie łącznie ile?
Znaczy mam 700 metrów.
Czy pomiędzy nami jest bardziej kosa, czy bardziej sztama?
Kopnięcia stary midle, to jakby ci ktoś taką rurą metalową ładował w przedramiona, nie?
Mocno kobieto.
Po każdym moim kopnięciu to mi ręka drętwiała na 2-3 sekundy, nie? Naprawdę nie byłem gotowy na tak mocne midle. Kopał te midle jakby, nie wiem, no, nigdy czegoś takiego nie poczułem.
Miałeś chwilę zwątpienia w trakcie walki? Zgodziłbyś się z określeniem, że miałeś szczęście? W tej walce?
Nie sądzę, no bo to wiesz, no Badr się nie wypierdolił o skórkę od banana.
Z Polski! Polski rynek, z kim chciałbyś zawalczyć z Polski?
No,
Rozdupcyłbym cię.
Dobra, no Tomek, słuchaj. Jak pojadę gdzieś, wrócę do Glory i powiem, że znokautowałem Sararę, to mi wszyscy tam, o kurde.
Nie powiesz, nie powiesz. <laughs> Bo się to nie stanie, ale dobra, ale wiesz co?
To Badr to samo mi mówił.
Tak, ja wiem, no, ja wiem.
<laughs>
Tak, jak wiadomo, że ja różne...
Ale cieszę się, że taki jest fajna ta rozmowa jest, bo jest przyjacielsko, ale tak jesteś pewny siebie, a tak, a ci utrę.
Zawsze byłem, wiesz, to też nie jest...
Tak.
<laughs> Ucz się, ucz, kurwa.
Jeśli chcesz nauczyć się sztuk walki, poprawić swoją pewność siebie, wiedzieć, jak reagować w niespodziewanych sytuacjach, dołącz do Sarara Team. Nie czekaj, wykup dostęp, zaufaj ekspertom i ucz się od mistrza.
Jaram się, mam dobry humor, jesteśmy po rozmowie z Arkiem, przemieszczamy się w tej chwili do biura KSW, gdzie, tak jak obiecywałem, czeka nas rozmowa z Martinem Lewandowskim. Powiedziałem, że się jaram, dlaczego? Bo właściwie od samego rana jestem na dużych obrotach i to jest to życie, za którym naprawdę momentami tęsknię. Rano już zdążyłem coś niecoś potrenować, wpadliśmy do samochodu, trasa Kraków-Warszawa, rozmowa z Arkiem, tak naprawdę nawet nie ma czasu na szamę w tym wszystkim. W pełnym biegu lecimy teraz do Martina, tak jak powiedziałem, do biura KSW. Tam rozmowa 20:45, jestem jeszcze umówiony na jedną wizytę z lekarzem tutaj w Warszawie. No i co, pewnie dopiero po późnym wieczorem wystartujemy i oznacza to również, że późno w nocy jesteśmy z powrotem w domu w Krakowie. Ja już w czwartek rano robię kolejny trening, także co tu dużo mówić, widzicie. Witam w moim świecie, którym się zajebiście jaram. Lecimy na kolejną rozmówkę. Panko? Cześć.
Tylko w ogóle. Dzień dobry.
No słyszymy, że wiesz, pakujemy się?
Wpadajcie tam, tak, łapcie się z...
Jak najbardziej, dobra.
Cześć, hej. To za
Siemanko, cześć, siemano. Ja dostaję dużo zapytań instagramowych, facebookowych, właściwie w każdym możliwy sposób, czy wrócimy jeszcze do tematu walki z Tokiem.
Nie, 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 nie.
I w podobny sposób odpowiadam.
Tok już jest pozamiatany, tak, rozczarowany, on tam ma duże problemy z sobą, takiej natury psychicznej.
Rozczarował po całej linii.
Nie chcę tam pogrążać chłopaka, ale naprawdę tam jest duży problem, to jest raczej rzecz, której się bez specjalistów różnego typu nie obędzie, więc jakby od strony sportowej to w ogóle zapomnijmy, to jest raczej facet, który naprawdę nadaje się na kilka tam poziomów leczenia i tutaj zrobił no, numer za numerem tak naprawdę w tym Fight Weeku. Co prawda ojciec jemu umarł, jakoś tam psychicznie też się podłamał, ale to spowodowało jakąś tam, wiesz, serię różnych działań, które no, wykluczają go w ogóle z jakiegoś sportowego, co więcej, wszyscy ludzie, którzy, bo tam to też mogę powiedzieć, że jakby Tok miał tam różne swoje incydenty i mnie menadżerowie jego i cały ten team, sztab zapewnił, że będą mieli nad tym kontrolę i mieli nad nim kontrolę do pewnego momentu, a później niestety im się zerwał, mówiąc w skrócie.
Tak, no właściwie od profesjonalnego zawodnika wymaga się profesjonalnego zachowania, więc ja również rozumiem, że utrata kogoś najbliższego taty to musi być tragedia życiowa, tylko wystarczy dać w odpowiednim momencie znać. Panowie, tak mi się wszystko posypało życie, że nie mam werwy, nie mam ochoty na treningi, a wiem, że mam dogadaną walkę, zróbcie coś z tym, bo nie chcę was zostawiać na lodzie na ostatnią chwilę. A taki właśnie bezczelny numer zrobił i oto właściwie ja sam mam duży problem. Przy okazji wizyty w Warszawie, dobra okazja, aby odwiedzić znajomych, sponsorów i taka też rzecz się dzieje. Pewnie często widzieliście mnie, bo identyfikuję się jako, uwaga, ambasador. Do dnia dzisiejszego nie wiem, co to znaczy, ale jestem ambasadorem marki firmy Krajowy Fundusz Gwarancyjny. I co, znajdujemy się pod Marriottem i siemanko, panie Mateuszu, siemano.
Cześć. Dobrze cię widzieć.
Kiedy lecimy samolotem?
Niebawem!
Tak? Dobra, bo ja tam...
<laughs> Październik, początek października.
Tak? Dobra, bo słuchajcie, Mateusz również ma licencję pilota. Mamy też samolot chyba w zanadrzu, nie?
Tak jest, już kupiony.
Już kupiony, słyszeliście?
W Gliwicach na nowym lotnisku czeka na ciebie już.
Kupiony. No, także ja w ogóle przede wszystkim też jako jedna z takich swoich gdzieś tam marzeń obiecałem sobie, że będę pewnego dnia chciał mieć licencję pilota. Na razie się trochę boję, ale co, najwyższa pora się przełamać.
Nie ma problemu, szkolić też my będziemy, więc zapraszam.
No, słuchajcie, w ogóle też jest taki pomysł, żebyś faktycznie, ja mam gdzieś tam w pomysłach dotrzeć do wiele różnych miejsc, do różnych ludzi, ale logistyka często gdzieś to utrudnia, ale co tu mówić, samolotem będzie łatwiej, co?
Dużo szybciej i dużo łatwiej.
I bezpieczniej?
Sarara nad Polską.
<laughs> No właśnie. Dobra, idziemy do biura, co? Chodźcie. Jeśli lubicie klasę, to oczywiście najlepiej trafić do Marriottu. Panie prezesie, na którym piętrze mamy biuro?
13.
13?
Standardowo. No.
A prosiłem o szczęśliwe liczby, prosiłem o to, żeby było jak najbezpieczniej, nie?
Tak jest zawsze. Albo siódemka, albo trzynastka.
Ale w ogóle byłem w którymś hotelu, że tak naprawdę nie ma właśnie piętra 13, że często jest 12-14, no.
Tak? No to tutaj jakby powyżej 19 jest już część hotelowa, a na 40 oczywiście to co najważniejsze, czyli basen, restauracja, klub.
No. <laughs> Lewo, prawo, prawo, lewo.
Brawo.
Zawsze w prawo. Nawet dzisiaj na trasie jak startowaliśmy też zaczęliśmy.
To jest dobry znak obok rosyjskich linii lotniczych.
O kurczę.
Także...
Ten sam numerek, nawet tylko C, jak zakryjemy C, to przyniosą na jakąś walizkę, może w przyszłości.
<laughs> I tu jest wasze biuro, tak?
Tak jest.
Proszę bardzo.
Możemy zapalić trochę. Stąd mamy dobry widok na nowe biznesy, że tak powiem.
Kurczę, no. Perspektywa się dość mocno szeroko otwiera, co? Biorąc pod uwagę, że 30 lat mieszkałem na parterze, to zawsze robi wrażenie.
Szkoda, że jest ciemno, nie? Bo to już jest widać, ale...
Tak, dokładnie, no. Zawsze robi wrażenie. Gdzie jest ta tajemnicza...
Witamy w Warszawie. <laughs> Dla ciebie?
Ładne. Dziękuję. Dobra, można wyciągać czy nie można wyciągać? Czekaj.
Nie wiem, a to leci po 22?
<laughs> Czekaj. Czekaj, że ja najpierw tak. O, to pokażę. No, to możemy, nie?
To może.
Skarpetki, w ogóle ja dzisiaj ubrałem takie dość ciekawe, charyzmatyczne skarpetki. Holandia, w sumie mogłem poszydzić razem z Arkiem, bo powiedziałem, że miał też takie fajne czerwone skarpety i była taka, powiedzmy, Holandia versus komuna. Myślę, że więcej osób jest za Holandią, bo czerwony kojarzy się mocno z komuną, a tutaj mamy inne skarpeteczki. Wyłącz kamerę, bo musimy zobaczyć drugi prezent. Jak w trakcie tego odcinka zdążyłem się już kilkukrotnie wyżalić, że borykam się z kontuzjami, to najwyższa pora się przestać żalić, a zacząć działać. Jestem umówiony właśnie teraz na wizytę. Ja właściwie wiem, co tam dolega, chcę posłuchać sposobów, jak sobie można z tym poradzić. No i tyle, kamerki nie biorę, bo umówmy się, że w pewnych miejscach nie są mile widziane media. Dlatego was zostawiam, ale podzielę się, mam nadzieję, dobrymi informacjami, co tam usłyszę. Złymi też się podzielę, ale oby takich nie było. Zaraz się widzimy. Kończymy ten długi, męczący, ale bardzo efektywny dzień. Podsumuję tylko wizytę u doktora, powiem, że wychodzę w dobrym humorze. Diagnoza jest taka, jakiej się spodziewałem, trzeba się operować, ale na szczęście czas czekania na operację nie będzie bardzo odległy, czas rekonwalescencji będzie umiarkowanie długi czy też krótki. Także co, no wyrobię się w tych terminach, na które liczyłem. I to była ostatnia wizyta, ostatni punkt na mapie w Warszawie. Została tylko i aż podróż do domu, ale byle bezpiecznie, byle cało, byle zdrowo, byle do następnego odcinka. Siemano, widzimy się niebawem.